Przez osiemnaście lat nikt nie wiedział, co się z nią stało. Każdy trop prowadził donikąd, aż nagle na jednym z uniwersytetów pojawił się mężczyzna.
Cisza przed zbrodnią.
Jaycee Dugard urodziła się trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Kalifornii. Dorastała w małym miasteczku, w Arkadii, w okolicach Los Angeles. Dziewczynka długi czas mieszkała tylko z mamą, bo jej biologiczny ojciec nie był obecny w jej życiu, nie pomagał w jej wychowaniu, a Jaycee praktycznie go nie znała. Gdy miała siedem lat, jej mama Terry wyszła za mąż za Carla Probina. Para doczekała się drugiego dziecka i około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na świat przyszła przyrodnia siostra Jaycee. Dziewczynka była silnie związana zarówno z nią, jak i z mamą, ale nie miała tak dobrych więzi z ojczymem. Ich relacje były dobre, ale nie zażyłe. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku rodzina przeniosła się do Myers, czyli niedużego miasteczka w Kalifornii. Rodzice chcieli zapewnić swoim córkom jak najlepsze warunki do życia, dlatego zdecydowali się na małe miasto w górach. Uważali, że to miejsce będzie bezpieczniejsze i spokojniejsze. Społeczność była tam zżyta, każdy się znał, dzieci biegały po podwórkach, sąsiedzi zapraszali się na kawę, a każda nowa nieznana osoba od razu rzucała się w oczy. Poranek dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku był taki sam jak każdy inny. Ładna, ciepła pogoda, spokój na ulicach i dzieci zbierające się do szkoły. Jaycee zawsze jeździła na zajęcia autobusem szkolnym, który zatrzymywał się niedaleko jej domu. W ten dzień też tak było. Dziewczynka zjadła śniadanie, umyła zęby, ubrała się i wyszła na podwórko. Jej ojczym również wychodził właśnie na zewnątrz i zauważył Jaycee, która czekała na autobus. Odwrócił się na chwilę i nagle usłyszał krzyk. Gdy tylko z powrotem zwrócił wzrok ku swojej pasierbicy, zauważył, jak dwójka nieznajomych mu osób usiłuje wciągnąć ją do samochodu. Natychmiast skoczył na rower i ruszył za nimi, ale niestety nie miał szans w pościgu. Auto bardzo gwałtownie ruszyło i zniknęło za rogiem. Mężczyzna wrócił do domu i poinformował swoją żonę, a następnie wspólnie zadzwonili na pobliski posterunek policji i zgłosili sprawę. Funkcjonariusze przybyli na miejsce chwilę później i zaczęli notować szczegóły zdarzenia. Karl podał im opis samochodu, rysopisy porywaczy, godzinę i miejsce zdarzenia oraz wszystko, co udało mu się zapamiętać. Samochód był szary i średniej wielkości, ale dokładnego modelu nie zdążył zauważyć. Cała sytuacja trwała może kilka sekund, co uniemożliwiało zapamiętanie większej liczby szczegółów, dlatego informacje były dość okrojone.
Co do porywaczy był pewien, że za kierownicą siedział mężczyzna, a na miejscu pasażera kobieta. I to właśnie ona wciągnęła Jaycee do samochodu. Natychmiast wysłano wiele patroli, aby przeszukać okoliczne tereny. Pukano do wszystkich domów po kolei, aby dowiedzieć się, czy ktoś czegoś nie widział i nie zapamiętał więcej szczegółowych informacji. W tym samym czasie rodzina i inni funkcjonariusze starali się nagłośnić sprawę jak najbardziej. Jednak takie możliwości w małej górskiej miejscowości były w tamtym czasie dość ograniczone. Powstały portrety pamięciowe, ale nie okazały się zbyt pomocne. Informacja o zaginięciu pojawiła się wraz z nimi w mediach i na komisariat przyszło kilka zgłoszeń, ale niestety żadne z nich nie doprowadziło do przełomu. Po pierwszych dniach, a nawet tygodniach, śledczym nie udało się znaleźć nic, co pomogłoby w odnalezieniu Jaycee. Rodzina i sąsiedzi wciąż organizowali lokalne poszukiwania i akcje informacyjne. Coraz większe media zaczęły opisywać zaginięcie, ale nie było choćby jednego tropu. Tak mijały lata i choć śledczy wciąż mieli niezamkniętą sprawę, czynności były już coraz bardziej sporadyczne. Przeszukiwania terenu były coraz rzadsze i coraz mniej obszerne. Sprawa zniknęła z nagłówków gazet, lokalni mieszkańcy przestali się angażować i większość była przekonana, że po tak długim czasie raczej nie uda się już rozwiązać tej sprawy, ale rodzina wciąż nie traciła nadziei. W sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku na Uniwersytet w Kalifornii przyjechał pięćdziesięcioośmioletni Philip G. Chciał uzyskać zgodę na organizację wydarzenia religijnego dla swojej grupy. Przyszedł z dwoma nastoletnimi dziewczynkami, które twierdziły, że są jego córkami, i jedną dorosłą kobietą. Jedna z pracownic Wydziału do Spraw Imprez i funkcjonariuszka kampusu, Ali Jacobs, zauważyła jednak, że coś jest nie tak w zachowaniu całej czwórki. Dziewczyny wyglądały dość apatycznie i były znacznie wycofane, jakby nie chodziły do szkoły i nie miały na co dzień styczności ze światem zewnętrznym. To wzbudziło ich podejrzenia. Funkcjonariuszka Jacobs postanowiła sprawdzić mężczyznę i w systemie zauważyła informację o tym, że Philip był przestępcą seksualnym, karanym za porwanie i gwałt i jest wówczas na zwolnieniu warunkowym. Zaniepokojona kobieta skontaktowała się z jego kuratorem i poinformowała o całej sytuacji. Oficer był zaskoczony, bo według jego wiedzy mężczyzna nie miał żadnych dzieci. Kurator skontaktował się ze swoim podopiecznym i nakazał mu stawić się na posterunku razem z jego rzekomymi córkami.
Garrido przyszedł na spotkanie z dwoma młodymi dziewczynkami, swoją żoną i jeszcze jedną kobietą, Alisą. Już na samym początku odseparowano go od reszty i zaczęto przesłuchiwać osobno. Alisa opowiedziała, że ma dwadzieścia dziewięć lat i to ona jest matką tych dwóch dziewczynek. Funkcjonariusz pomyślał, że to trochę dziwne, bo najstarsza z córek wyglądała na około piętnaście lat, co sugerowało, że Alisa musiała urodzić ją, gdy miała zaledwie czternaście. Kurator poprosił ją o dokumenty i zaczął wypytywać o pochodzenie i tożsamość, ale kobieta zareagowała dość nerwowo. Odpowiadała bardzo wymijająco i za wszelką cenę próbowała uniknąć tematu. Pod dużym naciskiem w końcu powiedziała, że nie chce podawać swoich danych, ponieważ ukrywa się przed byłym, przemocowym mężem, a podanie tych informacji mogłoby pomóc mu w jej odnalezieniu. Widząc wiele niejasności i odmowę w sprawie pokazania dokumentów, mężczyzna wezwał funkcjonariuszy z jednostki, aby pomogli mu ustalić potrzebne informacje. Gdy policja przyjechała na miejsce, najpierw zabrali Garrido do osobnego pomieszczenia i przeprowadzili z nim szczegółowy wywiad. Po pewnym czasie mężczyzna się złamał i przyznał, że tak naprawdę Alisa została przez niego porwana. Wtedy śledczy postanowili wrócić do kobiety i porozmawiać właśnie z nią. Kobieta początkowo zaprzeczała, że doszło do jakiegokolwiek porwania, ale doświadczeni funkcjonariusze wywierali na nią coraz większy nacisk, aż do czasu, w którym Alice pękła. Powiedzieli jej, że znają już całą prawdę, jednocześnie zapewniając, że jest bezpieczna i nic jej już nie grozi. Wtedy doszło do kulminacyjnego momentu w całej sprawie. Kobieta opowiedziała im, że tak naprawdę nazywa się Jaycee Dugard, a w wieku jedenastu lat została porwana spod swojego domu w Myers. Śledczy zadali jej kilka pytań, na które odpowiedzi znać mogły tylko osoby powiązane ze sprawą i w ten sposób potwierdzili, że kobieta naprawdę jest zaginioną osiemnaście lat wcześniej dziewczynką. Późniejsze badania jedynie potwierdziły tę wersję. Philip i jego żona Nancy zostali aresztowani niemal natychmiast. Funkcjonariusze wraz z prokuratorem pojechali do jego domu w celu przeszukania i znalezienia dowodów. Wytyczyli posesję jako teren śledczy, a następnie zaczęli przeszukiwać wszystko, co znajdowało się na działce, nie tylko sam dom, ale również ogród i tylny dziedziniec. Użyto łopat, grabi, pił łańcuchowych i innego sprzętu, żeby usunąć elementy, które mogły ukrywać dowody. Przekopywano ziemię, przeczesywano kupy śmieci i oczyszczano zarośla i gruz. Ogród okazał się kluczowym elementem całej sprawy, bo to właśnie tam znaleźli większość dowodów przestępstwa.
Za domem znajdował się ukryty teren, który był praktycznie niewidoczny dla sąsiadów czy przechodniów i tam właśnie była Jaycee wraz z dwoma córkami. Za wysokim, około trzymetrowym płotem rozciągnął się niewielki ogród. Świadkowie opisują to jako ogródek w ogrodzie. Wewnątrz znajdowało się kilka prowizorycznych namiotów, starych szałasów i szop. Niektóre z nich przypominały opuszczone budynki gospodarcze, inne jak zrobione na prędce z drewna, plandek i starych desek. Całość wyglądała jak ruiny i tymczasowe schronienie, a nie jak miejsce, w którym ktoś miałby żyć codziennie. A jednak tak właśnie było. Gdy policja w końcu przekroczyła ten płot, widok był szokujący. Ziemia była goła i ubita, nie było tam trawnika, tylko ziemia, kurz, śmieci i odpadki. Poodbijane meble, stare materace, poduszki, sterty kartonów i śmieci walały się po podłodze namiotów. W jednym z nich stały prowizoryczne łóżka, ale i ich stan pozostawiał wiele do życzenia. Na podłodze walały się dziecięce zabawki, klocki, kredki, porozrzucane pomiędzy brudnymi rzeczami. Na jednym z drewnianych regałów stały książki o kotach i poradniki domowe, a obok nich rzeczy osobiste jak biżuteria czy pędzle do makijażu, wszystko pomieszane w ogromnym chaosie. Podczas gdy śledczy badali to straszne miejsce, Jaycee skontaktowała się ze swoją mamą. Na początku kobieta nie mogła uwierzyć, że jej córka żyje, była w szoku, ale od razu zgodziła się na spotkanie, do którego doszło już kilka godzin później. Kobiety spotkały się w prywatnym miejscu, z dala od fleszy i kamer, aby móc nacieszyć się tą chwilą. Był to moment, na który Terry czekała przez większość dorosłego życia. Jej siostra Tina wspominała później, że Jaycee od razu ją rozpoznała. Spotkanie z rodziną było jeszcze bardziej złożone, bo towarzyszyły jej dwie córki, w wieku wtedy około jedenastu i piętnastu lat, które uważały, że Jaycee jest ich siostrą, a nie matką, bo takich nauczono przez wiele lat w niewoli. To była chwila, w której wszystko w ich życiu się zmieniło. Nie tylko powrót matki, ale odkrycie, kim naprawdę są i jaka jest ich historia. Jednak nie wszystkie chwile po powrocie były tak miłe jak te. Kobieta bowiem musiała jeszcze się zmierzyć ze wszystkim, co przeżyła i opowiedzieć całą swoją historię śledczym. Było to bardzo ciężkie przeżycie, ale dzięki pomocy psychologa Jaycee otworzyła się i zaczęła opowiadać. Wszystko zaczęło się dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Powiedziała, że mimo upływu lat i ogromnej traumy dobrze pamięta dzień porwania. Wspominała, jak stała na przystanku, gdy nagle młoda para podjechała samochodem. Zaatakowali ją paralizatorem, a następnie wciągnęli do środka. Podobno to, co usłyszała chwilę później, utkwiło jej w pamięci najbardziej. Nie mogę uwierzyć, że nam się udało, powiedział Filip do swojej żony. Gdy podjechali pod dom, dziewczynka była bardzo wystraszona i osłabiona po ataku paralizatorem.
Została wprowadzona do domu i zamknięta w jednym z pomieszczeń. Jaycee opisała pierwsze dni jako kompletny szok. Większą część czasu spędzała sama, w zamkniętym pokoju, skuta kajdankami. W swoich wywiadach Jaycee mówiła, że musiała znaleźć sposób na psychiczne przetrwanie tego, co się stało. Opowiadała, że w pewnym momencie w jej głowie uruchomił się rodzaj przełącznika, który pomagał jej radzić sobie z traumą. Coś jak mechanizm obronny, który oddzielał emocje od tego, co się działo. Niedługo po porwaniu została przeniesiona do prowizorycznego szałasu za domem, który później był coraz bardziej rozbudowywany. Filip zrobił to zapewne dlatego, że miał kuratora, który dość często go odwiedzał i mógłby zauważyć lub usłyszeć jego ofiarę. Już w pierwszych tygodniach doszło też do okrutnych aktów agresji wobec dziewczynki. Jedenastoletnia wówczas Jaycee została zgwałcona po raz pierwszy. Nie rozumiała, co się stało, nie znała jeszcze pojęcia gwałt, ale zapoczątkowało to w niej ogromną traumę, z którą boryka się do dziś. Z czasem niestety wykorzystywanie jej stało się codziennością. Mężczyzna całą swoją frustrację wylewał właśnie na nią. Dziewczynka w pewnym momencie zaczęła prowadzić pamiętnik, w którym zapisywała swoje emocje i przemyślenia. Fragmenty, które później znalazły się w aktach, pokazywały jej głębokie uczucie uwięzienia, lęk i pragnienie wolności.
Czuję się, jakbym tonęła. To miało być moje życie, a on znowu mi je odebrał.
Zapisała w pamiętniku w dwa tysiące czwartym roku, około trzynastu lat po porwaniu. To pokazuje, że nawet w późniejszych latach doświadczała przedłużonego stresu, lęku i poczucia bezsilności. osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku dziewczynka urodziła pierwszą córkę. Sama miała wtedy zaledwie czternaście lat, ale wiedziała, że musi sobie poradzić. W wywiadzie powiedziała, że próbowała dowiedzieć się jak najwięcej o porodach, między innymi czytając książki, aby wiedzieć, jak się zachować. Dwójka jej oprawców była przy porodzie, ale większość czasu jedynie obserwowali sytuację. Gdy jej córka przyszła na świat, Jaycee była szczęśliwa. Poczuła, że teraz ma kogoś, że nie jest już sama i że teraz musi walczyć właśnie dla niej. Po porodzie wiele rzeczy się zmieniło. Przede wszystkim Jaycee miała trochę więcej swobody. Nie zostawała już skuta w kajdankach lub przywiązywana, bo od tej chwili musiała większość czasu poświęcić na opiekę nad małą. Coraz rzadziej dochodziło też do aktów przemocy. Filip zaczął być mniej agresywny, jednak gwałty nie ustały całkowicie, a jedynie zmniejszyła się ich częstotliwość.
Około trzy lata później na świat przyszła jej druga córka. To dało dziewczynie jeszcze więcej siły, aby przetrwać. Była świadoma, że teraz jest już odpowiedzialna za dwa życia i robiła wszystko, aby jej dzieci miały jak najlepsze warunki. Po odzyskaniu wolności cała trójka została objęta psychologiczną i medyczną opieką. Otrzymały też ochronę prywatności i przez chwilę zamieszkały w ukrytej lokalizacji z dala od mediów. Jaycee potrzebowała odpocząć i nie chciała medialnego szumu, a tym bardziej nie chciała, aby reporterzy zaczepiali jej córki. W dwa tysiące jedenastym roku jednak wydała książkę, w której opisała wszystko, co przeżyła wraz ze swoimi emocjami i przemyśleniami. Było to dla niej małą formą terapii i zrzucenia tego ciężaru. W dwa tysiące dziesiątym roku dostała też dwadzieścia milionów odszkodowania od stanu Kalifornia, ponieważ kuratorzy nieraz byli na posesji, na której ona i jej córki były przetrzymywane, a mimo to nikt nie zauważył, że w ogrodzie przetrzymywane są aż trzy osoby. Dzięki tym środkom otworzyła fundację, która miała pomagać osobom, które doświadczyły traumy, przemocy i porwania. Kilka lat później wypuściła też następną książkę, w której opisywała już swoje pierwsze razy. Pierwszy spacer, pierwsza kawa, pierwsze wydarzenia po powrocie do normalności. W międzyczasie doszło też do procesu Filipa i jego żony Nancy. Mężczyzna został oskarżony o porwanie, molestowanie i gwałt na nieletniej, przemoc psychologiczną i znęcanie się nad dziećmi. Proces był dość prosty, bo dowodów i zeznań było wiele, dlatego tak naprawdę nikt nie zastanawiał się, czy oskarżony jest winny, tylko jaką karę mu wymierzyć. Filip początkowo próbował zaprzeczać, ale po pewnym czasie sam zrozumiał, że to bez sensu i przyznał się do winy. Jego żona Nancy została oskarżona o współudział w porwaniu, współudział w przemocy seksualnej i ukrywanie ofiary. Wyroki zapadły drugiego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Filip usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego plus czterysta trzydzieści jeden lat dodatkowo za przestępstwa seksualne, a jego żona trzydzieści sześć lat więzienia. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca i do usłyszenia za tydzień.